Często podczas dłuższych, dalszych podróży zatrzymujemy się na noc, na przerwę w trakcie przejazdu na przydrożnych parkingach, na stacjach benzynowych. Warto podczas takich noclegów swoje auto zabezpieczyć. Pytanie jak? Bo alarm jest świetnym rozwiązaniem, ale w niektórych sytuacjach ten standardowy, tradycyjny alarm oparty na czujnikach ruchu zamontowanych wewnątrz pojazdu będzie całkowicie niepraktyczny, tak jak tutaj, kiedy chcemy korzystać z kampera, pozostawać w jego wnętrzu, mówiąc najprościej pójść spać, ale alarm mieć włączony. Czujniki ruchu sprawią, że taki alarm będzie zupełnie nieskuteczny. Tutaj w testowanym przez nas kamperze Chausson X550 mamy alarm Thitronik oparty na nieco innych rozwiązaniach. Zobaczcie. W każdym oknie kampera zamontowany jest taki niewielki czujnik, który odpowiada za uruchomienie alarmu w każdej sytuacji, kiedy ktoś to okno próbuje otworzyć, niezależnie czy z zewnątrz, czy z wnętrza pojazdu. Sprawdźmy, jak to działa. Można oczywiście też mieć włączony alarm, ale korzystać z otwartego okna. Wystarczy, że okno podczas jego uruchomienia będzie już otwarte. Czujnik jest wtedy deaktywowany. Alarm oczywiście połączony jest z centralnym zamkiem. Jednym pilotem zamykamy auto i włączamy alarm. A tutaj w tym aucie, co ciekawe, pod centralny zamek podłączone są także drzwi wejściowe do kampera, co wcale nie jest w tych pojazdach powszechne. To bardzo wygodne. A tuż przy drzwiach kolejny element systemu Thitronik, ten oto czujnik wykrywający gazy, w tym oczywiście narkogazy, więc to jest taka kolejna rzecz ważna dla naszego bezpieczeństwa, ważna w kontekście wspomnianych noclegów, na przykład na przydrożnych parkingach czy stacjach benzynowych. Alarmem możemy sterować ze smartfona poprzez Bluetootha i w ten sposób na przykład otwierać auto przez telefon. Nie musimy wówczas nosić ze sobą kluczy, choć oczywiście pozostawiania tych kluczy w aucie też nie polecamy. Do alarmu Thitronik możemy też zamówić moduł ProFinder, który umożliwia sterowanie systemem, całym alarmem za pomocą karty SIM na odległość. Wtedy system powiadamia nas o każdorazowym uruchomieniu alarmu. Alarmy Thitronik montuje firma Transa-M z Pszczyny, która też tego kampera, w którym to pokazujemy, Chausson X550, udostępniła nam do redakcyjnych testów. Dodajmy jeszcze koszt takiego alarmu to od 3 do 4 tysięcy złotych w zależności od liczby zainstalowanych czujników.